Biorę hila, kopię, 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 się. Łoda, wszystkim kopię, pierwszy, wszystkim w pie... pie no, pierwszym odcinku. No, to jest, to jest, który kopię, kopię, ale to nie jest, to jest, to Dobra, by... będziemy dzisiaj robić... Co by tu zrobić? Rob... Zrob... Zrobimy jak najładniejszy dom i będziemy robić pułapki. To niech najpierw weźmy rzeczy z kreatywa. Dobra, już jesteśmy. Mamy już wszystkie itemy. Jupi. Jupi. Dobra. To O, No, wiem trochę, drzwi. Pierwsza pułapka, kurwa. Od czego by to zacząć. Nie, ale chodźmy do góry albo coś. O, jakiś znaleźć do budowania. Bo nie będziemy nie będziemy budować takim gównie U. wiecie, wiecie jakie to było gówno? kurwa dobra, yyy przy... przepraszam na to dobra, yy, za... zaczynamy jakiś fajny teren tylko to będzie trudno trochę o są góry chyba tak góry góry na 100% No, takhle mě zginá i potom. Tu dá být na spawn. To zrobí to. tak, že by bylo. Kurva ne. Sorry. Je to Klotek. To je spěšný mechanizm. Pokud ta slona. i redstone co ja kurde robię co ja robię tutaj będzie to to i z pierwszą to muszę zrobić to dalej dobra no to zanim to zrobię Chciałam się czegoś spytać Sorry za tyle odcinków bo nie robiliśmy Naprawdę sorry Mieliśmy problemy Kurwa, już tą pułapkę na razie nie pokażę Potem to zrobię To kampia Dobra, idziemy w góry górę. Ja lubię góry Mam jakieś drogi? O, mam za to kilo Przyniosłem się też kobę z całą, no. Kurde. A potem sobie jeszcze ściszymy jakiś tam Fireboy. I jeszcze wam pokażemy tajną sztuczkę. Fireberki. O, to te o które chciałem przed filmikiem. E? tak. <laughs> o, ale tu ładnie. O, jabłuszko. Skąd? A to, to ja tak drzewa to usychają Dobra. Tym szybszą od owcy Raz. rost Epic to jest Ja tak yeah. zaraz sobie robię mosty Ani nie będę to używał, Dobra Lecimy Tutaj już taki fajny teren do obtrojenia już mam. E to musimy jeszcze... z ściągnąć. Siążkę, szały, kur... A, tutaj. Dwoja tak ja, ja tak dawno nie grałem w Minecraft. -a. Może sobie jeszcze zrobimy Firebird Key ki potem. Dobra. I co ja robię? Co ja robię? Dobra. Musimy trochę sobie zniszczyć. Mogę wziąć go bez no, Ale nie będę już tego robić. Dobra. To przejdźmy do tematu. Na tym pułapka będzie polegać i rytm się sami dowiedzieć. dowiecie się. Kurde. Muszę dużo kupy zebrać, ale nie, jak ja nie cierpiać kupy w ręce. Czekaj, niech to nawet zostaje, a idę po trochę no, w strona. No, szybciej. Nie mam tyle czasu, żeby robić jakieś tam główienka. Oj. Szybko killoff. Kill off, kill off yeah. KBS, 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 kurva, KBS, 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 postavím. KBS, pochodnie to KBS, bo To nie KBS, jest Dobra, ile tego kowe strona mam? Ten wystarczy, żeby było 30 już kilow, kilo, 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 kilo Tak. idziemy szybko robić pułapkę, jeszcze wam pokażę tymczasem jeszcze drugą pułapkę, ale jak będziemy na terenie Chodź. W jednym odcinku będziemy mieć dwie, na razie, pułapki, bo nie mam zbyt dużo czasu do nagrywania, bo, bo jeszcze, kurde, mam coś tam do zrobienia, ale nie powiem. To są sprawy własne, z chcieli się wiedzieć. Dobra. Yyy... kurwa, kurwa. Co kurwa się stało. O przepraszam za chwilę Dobra, to będzie pułapka, jak ktoś ją zna No to niech przewinie filmik I piszcie komentarza i łapkę w górę, ale to powiem jeszcze później. Redstone, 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 Redstone. Red, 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 red. No, inne osoby znają łatwiejszy sposób, ja też znam na to gdzie są ształy. To jest takie, które szczela jak karabin. o uh. e Je... ale mi curde ba ale mi to boli Pa, mi po... 4 aua? a nu mai sunt mai bine pati pati a to puapca puapca mie tera puapca numer curde Chciałam dwójkę rysować Aj, nie chcę już tego Oj, ta, ta. Oj, tu ja tak Ale może to wyżej, żeby leciał, dobra Pułapka Numer Dwa Ostatnia pułapka yy, Dobra, na początek Płytkę jak ktoś zna, no to, no, no niech, niech to przewinie, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, i oto jest pułapka, debil, kurwa, o, teraz jest, epic, pułapka, potwór sobie idzie, kurwa, ej, sorry, sorry za katar, jestem, Trak przejmie No, i oto jest płaka, bo to jest przedaż, żeby nie, nie wyszedł. Jest to woda. Dobra. Ja bo tutaj daj wodę, bo są takie debilne. O. Ja mam sposób, żeby. Do koniec na dzisiaj od KIKów. To... Do widzenia i na razie.